Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, witam was moi kochani w kolejnym odcinku z Pogromców Mitów w GTA 4. Ja jestem Hubson, no i kurde, delikatne tarapaty zauważyłem, bo ja nie nadążam z waszymi sugestiami. Nie wkurzajcie się za to, przepraszam, ja naprawdę się bardzo staram, ale to nie jest moja wina, słuchajcie, nie jest moja wina. Wina jest Boga, że mnie w taki słaby aparat myśleniowy wyposażył. Także proszę zgłaszać roszczenia do niego, a na pewno nie do mnie. A tymczasem zapraszam was na świeżutką porcję mitów, świeżutkie sugestie, no i generalnie jak zawsze życzę wam przewspaniałej zabawy. Let's go, kurde, jedziemy z tym tematem. Co do mitu z dzwonieniem do firmy taksówkarskiej Romana, to zobacz, co się stanie w wersji na konsolę. No dobrze, moi kochani, trochę jestem zdezorientowany, bo jestem na Xboxie, grafika tutaj jest fatalna, naprawdę, nie da się grać, trochę się wszystko tnie, no ale mniejsza, to jest bardzo fajna rzecz i musimy sobie to przetestować, bo rzeczywiście nie sądzę, że w przypadku GTA Outlawed na Xboxie też będziemy mieli do czynienia z crashem, co nie? Żeby nie było, że to nie jest Xbox, to jest Xbox, mamy tutaj jakby, a właściwie nie mamy tutaj tej takiej zakładki, która jest na kompie, która pozwala nam ustawić grafikę w grze, nie? Jakby rozdzielczość i tak dalej, tego tutaj ewidentnie nie ma, także macie takie potwierdzenie, że was nie okłamuję po prostu. No i w takim razie przejdźmy sobie już do badania tego mitu, raz jeszcze właściwie. Wybierzmy na początku ten numer 555 22222 i sprawdźmy, co się wydarzy. No i teraz ten mit ma jak najbardziej sens, w sensie okej, może się dodzwonić nie możemy, ale ewidentnie ten numer działa. I zobaczmy, czy tak samo będzie w przypadku numeru 555 3333. No i mamy dokładnie to samo, no to moi drodzy, ewidentnie coś w GTA 4 na kompie jest nie tak, że te komunikaty nie wyskakują, nie? Że tam mają jakieś problemy i że po prostu nie mogą odebrać, co zapewne jest związane z tym, że firma Romana Bellica jest rozpieprzona, jest spalona, nie? Zapewne to jest właśnie ten etap w fabule GTA 4, nie? Gdzie Roman Bellic tam stracił biznes, bo Dimitri Raskalow mu go najzwyczajniej spalił. Także to było mega warto sprawdzić i jest to moim zdaniem też super ciekawostka. Ej, cycuszku, a może zobacz, co się stanie, jak się teleportujesz do nich na ławkę? Hmm? No dobrze, cycuszku, zobaczymy, co się ciekawego wydarzy. No i czy będzie przede wszystkim komunikat Niko Bellic has been spotted, czy jednak wydarzy się coś zupełnie innego i coś znacznie ciekawszego. No bo chyba taką najbardziej prawdopodobną opcją jest to, że no, gra gdzieś tam powie nam, że Niko został zauważony przez Derricka, no i zadanie przez to jest po prostu sfailowane. Ale nic, nie będziemy tutaj jakoś rokować, przewidywać, tylko po prostu za chwilę zobaczymy, co się wydarzy. Wychodzi na to, po tym co tam przez moment się pokazało, że po prostu jak Niko opuści dach, to będzie napis, że no, spotkanie zostało zakończone, przez to nie możemy tej misji przejść, co nie? Sprawdźmy zatem jeszcze jedną ewentualność, która mi osobiście przychodzi do głowy, czyli po prostu użyjmy sobie airbrake'a, żeby pojawić się tak jakby przed nimi.
What the fuck? I thought you could shoot! The amount of smack my brother's gonna have To do to calm himself down.
Ej, przecież ten gościu dzwoni do nas, gadamy z nim. Dlaczego tutaj nic się nie dzieje? Dlaczego on słuchawki nie ma w swoim ręku, dłoni? Nieważne. No to ewidentnie takie rzeczy w GTA to chyba nigdy nie zostaną dopracowane. No tak czy inaczej odpowiedź mamy, czyli to, co się stanie, to to, że spotkanie jakby zostanie zakończone, gdy tylko zejdziemy z tego dachu. Także no chyba można powiedzieć, że nie wydarzyło się nic ciekawego i sugestia nie pykła. Ciekaw natomiast jestem, jaka cutscenka się załączy w przypadku, gdy zabijesz tylko jednego z albańskich oprawców Romana. Sprawdzę to ogólnie bardzo chętnie, ale powiem wam, że no podejrzewam, że nic tutaj ciekawego nie uzyskamy, nie? W sensie po prostu i tak ta cutscenka czuję, że będzie ta pierwsza z tymi oprawcami Romana, że ona po prostu będzie i tak anulowana. Ale okej, weźmy sobie raz jeszcze snajperkę i zabijmy tym razem tylko tego jednego typa, o którym tutaj wspominał użytkownik El Adrianko, z tego co widzę. Zwróćcie uwagę, że ten gościu do nas pędzi, chyba chce nas pobić, tak mi się wydaje, nie? Że jakby biegnie, biegnie, biegnie w naszą stronę. Dokładnie tak. No i taka scenka, zwróćcie uwagę, o której mowa była, czyli ta taka pierwsza, że pierwsza ona została anulowana. Można było się tego spodziewać, co tu będę dużo mówił. Szybciej zniszczysz Turismo i inne pojazdy z nieukrytym silnikiem niż te z ukrytym. W sumie to tak trochę nie pamiętam, jaki jeszcze inny samochód poza Turismo miał ten silnik odkryty, no ale dobra, będziemy za chwilę coś na ten temat kombinować. Na początku sprawdźmy sobie ten mit na przykładzie samochodu Intruder, no i na przykładzie samochodu Turismo, sorry za mój skrzypiący fotel. Zobaczmy, ile ten samochód wytrzyma kul, nie? Będziemy strzelać sobie idealnie w maskę tego samochodu, tam gdzie znajduje się silnik. 45 kul wystrzelonych. 50 kul wystrzelonych i zobaczcie, że w końcu ogień się pojawił, także naprawdę całkiem sporo chyba przetrwał ten Intruder, nie? Skubaniec nie poddał się aż tak szybko, zdecydowanie. No ale zobaczmy, czy przypadkiem samochód Turismo nie będzie równie wytrzymały, także wejdźmy sobie może tutaj na te schodki, żeby widzieć to wszystko z góry. No i rozpoczynamy strzelanie. No to moi kochani, chyba odwaliłem manianę, bo wystrzelałem ponad 40 kul i chyba w ogóle nie trafiałem w ten samochód, ponieważ tutaj ewidentnie gdzieś w tym samochodzie, w tym miejscu brakuje tekstury. Jestem zajebisty. Stajmy sobie raz jeszcze po prostu idealnie za tym samochodem, no i wykonajmy jeszcze jedną próbę. No i zobaczcie, 26 albo 27 kul było i samochód się zapalił, także prawdopodobnie ten mit będziemy mogli sobie potwierdzić, natomiast wykonamy jeszcze jedną próbę na przykładzie jakiegoś innego samochodu, właściwie to innych samochodów. No dobrze, tym razem testy będą wykonywane na przykładzie samochodu Manana, no i samochodu Infernus. Zaczniemy sobie tym razem od samochodu sportowego Infernus, który ma silnik, tak jak to autor mitu napisał, nieukryty. Także zobaczmy, ile ten samochód tym razem wytrzyma.
I zobaczcie, znowu 26 kul i samochód się zapalił, także no tutaj raczej sprawa jest jasna. Chociaż no kto wie, być może Manana teraz wytrzyma znacznie mniej, ale wydaje mi się, że rzeczywiście jest tak, że samochody, które mają ten silnik odkryty, to one po prostu wytrzymają dużo mniej strzałów. I widzicie, 30 kul wystrzelonych, a samochód Manana dalej nie zaczął się palić i prawdopodobnie znowu zacznie się palić w okolicach kuli 45, 46, 7, 8, coś takiego. Po 52 kulach. Po 52 kulach samochód Manana zaczął się palić. Także no moi drodzy, mega fajna ciekawostka, serio. Jeżeli strzelisz ze snajperki w lecący helikopter wycieczkowy, to automatycznie zacznie on lecieć w twoim kierunku, kiedy tylko dostaniesz gwiazdkę pościgu. Dzieje się tak, ponieważ gra odczytuje go jako helikopter policyjny. No to może być mega ciężki mit do zbadania, ponieważ zanim się jakiś helikopter zespawnuje, mowa tu oczywiście o helikopterze wyścigowym,
What?
to raczej może trochę czasu minąć, ale zobaczcie, ej, co się dzieje w przypadku tego śmigłowca, what the fuck? Panie, gdzie pan lecisz? Ej, co, gdzie on? No duchy jak nic w tej grze są, ja pierdzielę, widzieliście? Zniknął.
What?
No tak czy siak wypadałoby jeszcze zobaczyć, co stanie się w przypadku helikoptera tego wycieczkowego, no ale jak mówiłem wcześniej, no żeby on tutaj mi się gdzieś pojawił, no to chyba muszę liczyć niestety na cud. Zauważyłem, że jedyne helikoptery, które się spawnują na niebie w tym momencie, to są takie, nie wiem, helikoptery jakiejś stacji radiowej czy coś takiego, może tego Weasel News czy coś, ale tych wycieczkowych totalnie na niebie nie ma. O, dobra. I teraz sobie w tego gnoja oddajmy jeden celny strzał. Raczej chyba trafiłem, ale gdzie on znowu poleciał? Ty, a ten? O dobra, w tego udało mi się wcelować i zwróćcie uwagę, że on rzeczywiście leci w stronę Niko Belicia, albo jednak nie. Oddałem jeszcze jeden celny strzał. Nie wiem, czy on teraz przypadkiem nie zawraca. Zobaczymy, czy będzie leciał w naszą stronę tym razem. Nie no, kurde, on jakby przez moment chce nas dorwać, chce lecieć w naszą stronę, ale potem i tak oddala się od Niko Belicia i zaczyna lecieć w tę stronę, w którą leciał pierwotnie. Zobaczcie, jakby nawraca przez chwilę i potem znowu zaczyna zawracać. Także moi kochani, o ile faktem jest to, że możemy dostać za postrzelenie helikoptera jedną gwiazdkę wanted levelu, to jak najbardziej się zgadza, no to osobiście nie uważam, że gra uważa te helikoptery wycieczkowe jako helikoptery policyjne. Także no, moim zdaniem osobiście mit możemy sobie obalić. Ogólnie to zawsze można przejść przez bramki bez płacenia. No to moi kochani, mi się wydaje, że plan jest taki, że przepuszczamy sobie jednego typka, poczekamy, aż on podjedzie pod bramki, pierdykniemy w niego tak, żeby on tą bramkę rozwalił i potem spróbujemy sobie przez tą bramkę przejść z buta. No i zobaczymy, co się wydarzy, nie? Ja osobiście uważam, że coś w tym może być. Tego typu niedociągnięć akurat w serii GTA myślę, że możemy spotkać całkiem sporo. O ty gnoju, kurde, panie policjancie! Zaatakować mnie chciał, widzieliście?
What?
Tak czy inaczej wysiadam z mojego samochodu i przechodzę sobie w tym momencie przez bramkę. Czy coś się wydarzy? No i zobaczcie, że rzeczywiście możemy sobie przez tę bramkę przejść bez żadnych nieprzyjemnych konsekwencji. W sensie policja nas po prostu nie goni. No moi kochani, także no mi się wydaje, że tutaj raczej nie ma co więcej testować. Oczywiście wykonamy sobie dla jasności jeszcze jedną próbę, bo tam z boku jest jedna bramka nierozwalona. Tylko że tym razem ogarniemy sobie to w ten sposób, że rozpędzimy się nieco, wysiądziemy z samochodu. Samochód rozwalił, jak widzieliście, bramkę i teraz sobie spróbujemy przejść przez ten już nieistniejący szlaban. No i policja po raz kolejny nas nie goni. Także sprawa jasna i mit możemy sobie potwierdzić. Także jeżeli chcecie zaoszczędzić te 5 dolców na przejeździe z Bochan do Broker, czy tak? Z Bochan do Broker? Chyba dobrze mówię? No to w taki sposób właśnie możecie to uczynić. W grze podstawowej, jeżeli Niko zostanie zastrzelony podczas pościgu, no to policjanci będą dalej do niego strzelać, żeby upewnić się, że został obezwładniony. Ale jeżeli zginiemy od na przykład granatu, to policjanci nie będą do nas strzelać. Oj, zauważyłem, moi kochani, że ostatnie odcinki to jest jedno wielkie polowanie na super detale, bez kitu. To też, jeżeli okaże się oczywiście być prawdziwe, to będzie w ogóle mega ciekawostka, nie? Że jeżeli policja nas zabije, gdy będziemy mieć w ręce broń, czyli po prostu policja zabije nas ze swojej broni, to jeszcze cały czas będą tego Niko Belicia biednego dobijać. Gdzieś tam z tego pistoletu bądź strzelby, w zależności od tego, co policjant dany będzie miał w ręce. Natomiast potem oczywiście przeprowadzimy sobie próbę wykonaną na granacie, czyli się wysadzimy, zrobimy z siebie zamachowca, no i wtedy też oczywiście spojrzymy sobie na to, czy policja dalej będzie tego biednego Niko Belicia dobijać, czy jednak już sobie odpuści strzelanie w niego. XD. <laughs> What the fuck? Co to było? Boże, biedny śmigłowiec. Okej, tak czy siak, Niko właśnie został zabity i zwróćcie uwagę, że policja dalej do niego pruje i no, chłop już ledwo daje radę, jakkolwiek nawet leżeć pośmiertnie.
What?
A oni jeszcze w niego prują, więc to jak najbardziej się zgadza, jeżeli chodzi o ten mit. Okej, policja podjechała, także możemy się po prostu wysadzić i zobaczyć, nie, jak to będzie wyglądać. Czy policja rzeczywiście dalej będzie pruła do Niko Belicia, czy jednak nie będzie do niego strzelać? Były strzały. Słyszeliście? Gdyby Niko Bellic nie wyleciał w powietrze i nie poleciał bardzo, bardzo daleko i wysoko, to prawdopodobnie policja i tak by do niego strzelała. Także tutaj, moi kochani, mi się wydaje, że nie ma żadnego powiązania między tym, czy policja będzie w nas strzelać dalej po śmierci Niko, w zależności od tego, czy zostanie on zabity z broni przykładowo przez policjanta, czy sam się wysadzi za pomocą granata, nie? Raczej tutaj żadnego powiązania ja osobiście nie widzę.
W misji Miej Serce, Have a Heart, musisz zawieźć ciała do doktora, za co dostaniesz 3000 dolarów. Ale możesz wykonać tę misję w inny sposób. Wystarczy, że porzucisz ciała, najlepiej wyskakując wolno z jakiejś rampy, tak żeby te ciała wypadły z bagażnika, no i wtedy misja też zostanie zaliczona. Ale niestety nie dostaniesz za nią żadnych pieniędzy, a poza tym będzie też unikalna rozmowa z Elizabetą Torres. Ja tutaj w tym micie w ogóle nie jestem ciekawy tego, że tam jest jakieś alternatywne zakończenie czy coś, bo wiem, że jest. Ja wam to kiedyś pokazywałem na odcinku z ciekawostek. Pokażę wam to oczywiście też przy okazji badania tego mitu, bo jest to, uważam, fajna ciekawostka, że to zadanie ma jakby dwa wyjścia takie finalne. W sensie dwa takie sposoby, na które może się po prostu zakończyć, co nie? Natomiast mnie ciekawi to, czy możemy te zwłoki z tego bagażnika wypieprzyć. To jest w ogóle dla mnie mega, ultra ciekawe. I nawet z tego, co pamiętam, tutaj w okolicy mamy całkiem fajną rampę, gdzie moglibyśmy sobie tego triczka przetestować. Tak, dokładnie. Ta rampa będzie znajdowała się chyba tutaj na tym pomoście, z tego co mi się wydaje. Także weźmy się, zairbrakujmy, to znaczy wyłączmy tego całego airbrake'a, to miałem na myśli. Otwórzmy ten bagażnik, gdzie mamy zwłoki tych dwóch biednych mężczyzn, czyli oczywiście pana Menego, tam jak już nie pamiętam jego nazwiska, Escuela, Manny Escuela i tego jego kamerzysty dziwnego, podejrzanego. Rozpędźmy się zatem porządnie do tej całej rampy, no i zobaczmy, czy te zwłoki mogą z tego bagażnika wylecieć, bo no szczerze, no interesuje mnie to po prostu mega mocno. Także co, ciśniemy na rampę, delikatnego fikoła robimy i co tu się wydarzy? Co tu się wydarzy? Te zwłoki chyba dalej były w tym <laughs> bagażniku, nie ma, wypadły. Ej, ale gdzie to się stało? Ja w ogóle tego nie widziałem.
I couldn't get those things to the doctor.
I got enough on my plate to be worrying about this as well. You just missed out on a payday.
No i to, co też tutaj użytkownik Morożka napisał, to to, że właśnie będzie ta alternatywna rozmowa z Elizabetą, która powie, że nie dostaniemy żadnych pieniędzy, no bo żeśmy nie wykonali tego zadania tak, jak wykonać je powinniśmy, nie? Czyli odwożąc jakby zwłoki do doktora, no bo powinno to ogólnie wyglądać w taki sposób.
Can I leave you with these or what?
Sure. I'll have these organs out on the street in no time. They're gonna help a lot of folks.
He'd been trying to help the streets his whole life. Maybe he'll actually be doing it now. The doctor has that stuff.
Good. One less thing to bother me. The heat is closing in, Niko. This particular party is ending.
Ej, dobra, moi kochani, ja mam jakiś fetysz, ja po prostu muszę zobaczyć, jak te zwłoki z tego auta wylatują. <laughs> Bez kitu, mega mnie to ciekawi. Także otwórzmy sobie raz jeszcze ten bagażnik i wspomóżmy teraz się trochę airbrake'iem, nie? Ustawmy sobie jakoś fajnie kamerę, żeby to dobrze zobaczyć i delikatnie, powolutku przekręcajmy ten samochód.
Uwaga, uwaga. Ej, no nie, no to jest oszukaństwo, tego w ogóle nie widać, zobaczcie. No kaszana totalna, ja byłem pewny, że będzie po prostu widać, jak te zwłoki z tego samochodu wypadają, ale one po prostu, o, znikają i teraz nagle się pojawiły tutaj z dupy koło mojego samochodu. No bardzo dziwne, bardzo dziwne, naprawdę. Spróbuję sobie raz jeszcze, bo ja chcę zobaczyć tę animację wypadania tych zwłok z tego samochodu. Poszukam jakiegoś fajnego miejsca, może coś fajnego właśnie do tego, do jakby testowania tego mitu mi się uda znaleźć niebawem. Okej, jeszcze raz, tylko ciutkę szybciej. O, no, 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 no. O, i teraz te zwłoki fajnie wypadły. Ej, to jest kozacka sprawa, bez kitu. No myślałem, że nic takiego nie uda mi się uzyskać, ale jednak się udało, także po prostu, moi kochani, jestem z siebie dumny. No i oczywiście mit ten mogę z wielką przyjemnością potwierdzić. Dziękuję, moi kochani, że byliście wraz ze mną na tym odcinku z Pogromców Mitów GTA 4. Mam nadzieję, że bawiliście się dobrze, no i mam też nadzieję, że widzimy się niebawem w kolejnym filmie. Jak zawsze na koniec dziękuję patronom za wielkie wsparcie, życzę miłego dnia, no i słyszymy się niebawem. Trzymajcie się i do zobaczenia. Hej!